Cześć, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, Jurek Owsiak, czyli nasza kręcioła. Rozpoczynamy od dźwięku naszego ulubionego osła. Okej, roześmiał się, więc możemy zaczynać. Uwaga, w poniedziałek oczywiście rozpoczynamy złotym bączkiem. Sięgam po złotego bączka, ciężki ogromnie, ale już parę tysięcy głosów oddaliście plebiscycie Złotego Bączka. Przypominam wam wszystkim bardzo dokładnie. Dwa złote bączki. Od tej pory dwa złote bączki, a więc wręczamy złoty bączek na scenie folkowej i złoty bączek na scenie dużej. Głosujecie teraz na kogo tylko macie ochotę. Oczywiście ta lista będzie się potem zmieszała, zmieszała, czyli możecie parokrotnie oddać swoje głosy. Póki co prezentujemy w programie Złoty Bączek wszystkich artystów, jest ich bardzo dużo i podajemy ich aktualne notowania. Ale w poniedziałek, jak to zwykle bywało u Krzysia, jest coś szczególnego. Tym razem zapraszam na Dzień Ko- Kotana, więc cykliczny koncert, który odbywa się w Warszawie. Jest wtedy zimno, pod Pałacem Kultury spotykają się artyści, przychodzi publiczność, my wspominamy nie tylko Kotana, ale mówimy o jego dziele i o dziele ludzi, którzy to ponieśli dalej. Poniedziałek, godzina siedemnasta. Zapraszam was bardzo gorąco, moi drodzy, na Złoty Bączek.
Niech tylko któryś z nich wychyli się poza obowiązujący schemat mówienia czy myślenia, od razu ripostą jest cały arsenał naszych dorosłych sztuczek przywoływania do porządku. Stajemy się zapamiętali w gniewie, agresji, poniżeniu.
Zaproszony zostałem, aby zaprosić na scenę osobę, damę, która nas wprowadziła w niezwykły świat. Świat przystanku Woodstock, gdzie mówimy od samego początku stop przemocy, stop narkotykom. Dziękuję tym, którzy szanują te zasady na przystanku Woodstock. Dziękuję Monarowi, że przyjechał w tym roku pierwszy raz, ale super, że jesteście razem z nami. Przed wami Urszula! Sens. Urszula, pracuj i wszyscy czekamy.
Tak, to mi dodaje dużo sił. Tak, ja powinnam wychodzić po prostu w ludzi, spotykać się z wami częściej i wtedy, wiesz, mam więcej poweru, no.
To wyjdź, daj jej tylko sygnał, my wtedy wyjdziemy do ciebie.
Dobra, dobra, super, dzięki, wszystkiego dobrego, pozdrawiam was serdecznie.
Pozdrów wszystkich w O T V.
Love you.
Poland Rock, Poland Rock, czyli magazynowe e, remamenty Jurka Owsiaka. Jak zwykle będziemy się, sięgali po nagrania jeszcze z zeszłego wieku, czyli trafiamy aż na Jarocin, moi drodzy, z lat osiemdziesiątych tylko u nas możecie obejrzeć tego rodzaju materiały, ale pamiętajcie, że oprócz e, kręcioła, oprócz Poland Rocka, oprócz Złotego Bączka, te materiały także pokazujemy wam w naszych koncertach typu Jarocin, z cyklu Jarocin. Ale uwaga, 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 Poland Rocku w piątek o godzinie dziewiętnastej W remamentach oprócz tego będziemy puszczali wam absolutne smaczki z przystanku Woodstock dwa tysiące osiem. Tym smaczkiem będzie zespół D A P, a ja już wam pokazuję naszą najnowszą produkcję. Płyta Lao Che. Już jest płyta Lao Che, przepięknie wydana. Płyta Lao Che, czyli D V D z koncertu, który miał miejsce, uwaga, w dwa tysiące ósmym roku, a więc absolutnie gorąca, gorąca, gorąca płyta. Piąta godzina dziewiętnasta. Oglądajcie Poland Rock.
Jest przed nami wielka rzeka, którą kiedyś każdy z nas, zostawiwszy wszystkie sprawy, podrypuje wolny czas. Trwanie wieczne popłyniemy tam, gdzie nigdy nikt nie powie słów, co słyszeć już nie chcemy. Tam, gdzie wieczny spokój głowy, spokój głowy. Jedziemy razem! Daj się ponieść fali ludzkich serc. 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 Już się zbliża wielka rzeka, poszum fali w uszach brzmi. Więc uśmiechnij się, człowieku, nie zatrzyma rzeki nic. Nic już fali nie powstrzyma wielkiej fali ludzkich serc.
Podróże Jurka Owsiaka, podróże Jurka Owsiaka. Słuchajcie, będziemy podróżowali w czasie finału. To jest projekt naszego billboardu, wielkiego billboardu, w którym mówimy, że lecimy już siedemnaście lat. jedenastego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku po raz siedemnasty zapraszamy na finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale to podróżowanie weszło nam w krew. W ostatnim finale podróżowaliśmy samolotem po całej Polsce. Tym razem startujemy w Szczecinie z samego rana, pędzimy do Warszawy, tam już kotwiczymy i będziemy z wami przez cały czas. A w naszych wtorkowych premierach o szesnastej trzydzieści zapraszam was na program podróżniczy, czyli Podróże z Jurkiem Owsiakiem. Tym razem trzecia część słonecznej Hiszpanii, listopadowej Hiszpanii, ponieważ okazuje się, że w listopadzie, jeżeli ktoś chce obejrzeć Hiszpanię, zwiedzić ją, to jest najlepszy czas. Nie jest za gorąco, jest przemiło, łazimy do figury, czyli na krótki rękaw, ale Hiszpania przepiękna. Trzeci odcinek podróży z Jurkiem Owsiakiem, wtorek, godzina szesnasta trzydzieści, Hiszpania. Rozpoczynamy naszą kolejną podróż.
No widzicie, jak to jest?